Powolutku do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Cztery elementy odepnij. Tutaj. Podbierak, podbierak, szybko podbierak. Szybko, Paulina, podbierak ma na maksa jeszcze.
Płetwą się okręcił.
Nie, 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 za pysk normalnie.
No, ale się okręcił.
No, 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 no.
Do siebie trochę ten. No, no, no i teraz do góry podbierak.
Teraz, teraz. Dwie ręce. Jest.
Brawo. <laughs> Paulinka.
Nie, ja to, ja to, ja to muszę jakieś tabletki na uspokojenie chyba sobie kupić, bo...
Jesteś wielka. Widzisz, ona wiedziała, że musi teraz przejść na tyczkę.
Nie, Paulina, masz u mnie, tak jak ci obiecałem, dużą kolę.
<laughs>
A co mam kupić? Przecież nie alkohol.
Ale, mówi, ale powiedział, że dużą chociaż, że tyle ją pocieszy. Że dużą kolę.
Pięknie sobie poradziła, to jest ważne.
Mhm, teraz jej nie zgub. <laughs>
<laughs> Dobrze, że podbieraka nie złamałem ostatnio.
Poszli?
A jakby była taka duża, żeby złamała pod...